No więc tak, tutaj się wziąłem za robienie screamer pipe'a do wastegate'ów. Wstępnie połapane. Jednak decyzja poszła, że spróbuję zrobić wylot screamer piperów tutaj z wlotu. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli tu będziecie mieli wydech i tutaj będą mniejsze rurki, po prostu screamerki. One będą sobie szły tutaj nad turbosprężarką. Tutaj jeszcze w międzyczasie robię zbiorniczki. Mianowicie tutaj już mam docięte kawałki aluminium. To będą zbiorniczek wody i oil catch tank. Ale za to za chwilkę się zabiorę, jako że mam na razie ustawionego tiga do spawania nierdzewki. Także najpierw ukleję coś z tego. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądało, no bo później będzie trzeba było wyciąć otwory w tylnym grillu i zrobić jakieś takie jakby może nie fake końcówki, bo to będą w pełni sprawne końcówki, ale coś na tej zasadzie jak jest tutaj, czyli wbudować po prostu w grill końcóweczkę, a żeby rurka sobie luźno latała w środku, czyli końcówki zawsze będą dokładnie w tym samym miejscu, a w razie czego jak będą jakieś tam wibracje czy coś, to tylko to w środku będzie sobie chodziło. Także co, biorę się za łapanie dalszych części screamer pipe'a i będę Wam zaraz pokazywał, jak to będzie wyglądało. No to co, tutaj już zbiorniczki, to jest zbiorniczek wody uspawany. Dwie złączki AN i koreczek na górze, żeby zalać płyn. Tutaj chyba jeszcze zrobię jakiś odpowietrznik, bo jak będzie się nagrzewała ciecz, to będzie objętościowo się zwiększało, tak żeby nie budować ciśnienia, to zrobię jakiś odpowietrznik. Wsporniki zrobione, także tam wywiercę sobie zaraz otworki i wprasuję nito nakrętki. Tutaj jest oil catch tank, a w sumie bardziej taki separator, jako że tutaj się nie będzie zbierał olej, bo wlot będzie od spodu, także będzie to w takiej pozycji, także olej, który się tutaj ewentualnie będzie zbierał, to gdy zniknie ciśnienie z odmy ewentualne, no to będzie wracał z powrotem do zbiornika oleju. Jest to bardziej taki separator, zanim po prostu dojdzie do lotu. Tutaj muszę tak samo dospawać wspornik. Co my tutaj jeszcze? Co my tutaj jeszcze mamy? Te osłonki boczne tutaj to wszystko będę montował, żeby to było ładnie estetycznie. Także tutaj będzie sobie zbiorniczek, tak samo we wrinklu zrobiony. No i jakoś to zaczyna wyglądać. Tutaj dodatkowo jeszcze osłonki termiczne założyłem na linie olejowe, screamer pipe wstępnie już dospawane. Tutaj sobie tak wychodzą, będą przydłużone, żeby wychodziły sobie tutaj z tego tylnego grilla. I tutaj jeszcze w międzyczasie Wam coś pokażę, bo ostatnio jeszcze jak to było złożone, zanim było wszystko pomalowane i ponakładane powłoki, była taka sytuacja. <laughs> Ogólnie sobie Jadę sobie, powiedzmy spokojnie, <laughs> było około 3 paczek może albo coś. I <laughs> ogólnie była taka sytuacja, że zaświeciła się choinka na desce, w sensie wszystkie kontrolki i błąd układu hamulcowego. I taka niepewność, no bo tam około 3 pak, nie wiadomo czy hamować, czy po prostu co, po prostu odpuściłem pedał gazu. Wytrąciłem trochę prędkości, naciskam pedał hamulca, wszystko ok. Za chwilę prędkościomierz przestał działać. To już nie wiedziałem nawet ile jadę. I ogólnie tutaj taka uwaga, bo później wygooglowałem i jest to ich wada fabryczna, albo może nie wada, tylko po prostu się to dzieje. Tutaj ten przewodzik, jeśli widzicie, jest to wtyczka od czujnika ABS-u. Po prostu kabelek w środku sobie koroduje i traci połączenie. A z tego właśnie koła, lewy przód, jest właśnie odczyt prędkości w tych samochodach. Także jeśli przestaje działać prędkościomierz, to automatycznie przestaje działać ABS, kontrola trakcji, a gdy przestaje działać kontrola trakcji, to samochód robi się tylko z napędem na tył, bez żadnej elektroniki, czyli staje się po prostu bardzo, bardzo nerwowy. I czasami jest to jeden z powodów, dlaczego ludzie też te auta rozbijają, bo nie zdają sobie sprawy z tego, że wyłączając trakcję w nich, kontrolę trakcji, to już nie jest to samochód z napędem na 4 koła, bo tutaj na przodzie mamy Haldexa, tylko jest to po prostu zwykła tylnionapędówka. I tak samo nie rozumiem ludzi, którzy przerabiają te samochody z... po prostu odpinają Haldexa, w ogóle całkiem wyciągają wał, bo to nie ma sensu, wystarczy przecież tylko <laughs> nacisnąć przycisk na desce i macie tak samo tylnionapędówkę, także... No nie wiem, no ale ogólnie taka uwaga. Także tutaj też w międzyczasie błąd znaleziony, także zaraz się to też naprawi. No i automatycznie też nie wiem, czy tak będzie widać, gdzieś może mam przebitkę. Spoiler tak samo <laughs> został otwarty, się nie schował, no bo był przy dużej prędkości, a przy dużych prędkościach on się po prostu podnosi. Dobra, także taki mały update'ik. Biorę się dalej za montowanie zbiorniczków i będę Was na bieżąco informował co i jak. Dobra, ABS-ik naprawiony. Zobaczymy za chwilę, czy się opuści spoiler. Tutaj jeszcze jest ogólnie miejsce, jak są puszczone przewody do układu chłodzenia. No bo tutaj będziemy musieli jakoś puścić jeszcze dodatkowe te przewody AN12 do chłodnicy intercoolera. Także ja tutaj się rozglądnę na spokojnie, jak to wszystko zrobić i później Wam pokażę. Tutaj jeszcze z takich rzeczy to <laughs> jak zobaczycie na tą przetwornicę od Xenona, wygląda to jak jakaś chińszczyzna, a to nie jest chińszczyzna, tak oryginalne Lamborghini przetwornice wyglądają. Także podejrzewam, że ryżowi przyjaciele stąd to skopiowali, albo z jakiegoś innego waga, nie wiem, czy w jakimś innym wagu są dokładnie tak samo, ale podejrzewam, że w jakimś są bardzo podobnie. Także pewnie stąd wzięli sobie pomysł na kopię. Dobra, biorę się dalej tam z tyłu za montowanie zbiorniczków i zaraz do Was wracam.
Dobra, jako że pozmieniało się już troszkę pod maską albo pod klapą silnika, to zrobię Wam mały update. Tutaj pozakładałem te boczne osłony, pościągałem tutaj przewody takie, co doprowadzały powietrze chłodne do filtrów powietrza oryginalnie. Teraz tego nie ma. Struga powietrza wpada sobie tam, przechodzi tutaj pod spodem, pod tymi osłonami i leci prosto na filtry powietrza. Te tutaj dwa zbiorniczki, co widzicie, to ci, co śledzą Insta, tutaj macie link, to pewnie widzieli, jak to powstawało, a ogólnie już Wam wytłumaczę, co to jest i jak to jest popodłączane. Mianowicie tak, to jest zbiornik na ciecz do chłodzenia wodnego intercoolera. Będzie tutaj praktycznie czysta woda z lekką domieszką koncentratu, tak żeby po prostu osiągnąć jak najlepszą wydajność układu chłodzenia, ale też w razie czego, gdyby były temperaturki niskie, żeby zabezpieczyć przed po prostu zamarznięciem tej cieczy. To dodamy troszeczkę koncentratu. Tutaj mamy górny punkt, jest połączony z górnym punktem intercoolera, także intercooler jest zawsze w pełni, jeszcze nie jest, ale będzie zawsze w pełni napełniony cieczą. Tutaj będziemy utrzymywać poziom około połowę stanu. Jest to zwykły pusty zbiorniczek. Tutaj mamy taką zakrętkę na gwint. Zrobię tylko jeszcze prawdopodobnie jakiś malutki odpowietrznik, żeby tutaj nie budować ciśnienia, jak będzie się ciecz rozprężała. Na dole jeszcze mamy AN fitting, tak samo to będzie zasilanie pompy, także pompa po prostu była zawsze zasilana cieczą, żeby nie było żadnych przestojów po prostu w tej ścieżce cieczy, tylko żeby zawsze była dostępna. Także po to jest ten zbiorniczek. Jest zamontowany tutaj, bo fajnie się komponuje.
I akurat było miejsce. Z drugiej strony mamy symetrycznie taki sam zbiorniczek. Umieszczony jest troszeczkę wyżej, ale rozmiarowo jest taki sam. Ogólnie ten zbiorniczek tutaj, ogólnie to niektórzy by to nazwali oil catch tank, w sumie też to tak nazywałem, ale bardziej jest to taki separator po prostu oleju, a nie oil catch tank, jako że to jest takie dodatkowe zabezpieczenie przed tym, żeby po prostu olej nie dostawał się do układu dolotowego. Jest połączone tam po prostu w dolot zaraz przed wlotem do turbosprężarki. Tutaj jest ten fitting zamocowany, spawany do rurki. To też tam wrzucałem na Insta, także pewnie niektórzy widzieli. Ogólnie zadaniem tego jest to, że ewentualnie jeśli jakikolwiek olej zostanie wypychany tam z tego portu, czyli z górnego portu od zbiornika oleju, no to do góry daleko nie poleci, a tutaj mamy port na górze, także powinno to działać. Tutaj mamy wziernik, żeby zobaczyć, co tam ewentualnie się w środku dzieje. To będzie taka zaślepka założona. I tutaj jeszcze będą wkręcone dwa porty, które będą doprowadzały górne punkty pokrywy zaworów, czyli po prostu zwykła dodatkowa odma. Jako że te porty, które normalnie były użyte, czyli tutaj te dwa, teraz mamy podpięte odpowietrzenie miseczek olejowych od turbosprężarek, czyli te porty tutaj, co są na dole. Także tak to wygląda. Co tu jeszcze się pozmieniało? Oczywiście te wszystkie termiczne osłonki to pozakładałem, ale to Wam pokazywałem wcześniej, co to jest. Także to wszystko wiecie. Zacząłem robić screamer pipe'y. Miały iść w dół, ale będą wychodziły jednak tutaj z tego wlotu na tyle. Także będą dodatkowe jakby dwie końcówki wydechu. Są na razie takie króciutkie. Kończą się tutaj, także będą przydłużone. Tutaj muszę coś zrobić i to będzie później tak samo pójdzie ceramika i bandaż na to, jako że trzeba pamiętać, że screamer pipe'y nagrzewają się tak samo jak i wydech, albo nawet i bardziej, gdy jesteśmy na doładowaniu, jako że większość gorących spalin puszczana po prostu jest tym jako taki bypass przed turbosprężarką. Także o tym trzeba pamiętać, że to się tak samo potrafi rozgrzać do czerwoności, więc musi być wszystko dookoła tego i to tak samo zabezpieczone przed nadmiarem temperaturki. Dobra, ja się biorę za drugi cykl nagrzewania, tego wygrzewania całego układu wydechowego. W międzyczasie założę sobie tylny zderzak i tutaj jeszcze taki plastik, to muszę dociąć, on tam sobie leży, już Wam pokażę.
Ten plasticzek też założę, tylko że tu zostanie to wycięte, cały element, także to zostanie usunięte. Jakaś uszczelka zostanie założona, żeby to ładnie estetycznie wyglądało i tutaj będzie zakrywało to, co zbędne i po prostu komora silnika będzie wyglądała bardziej na wykończoną. Dobra, także co, ja biorę się dalej za składanie i jak wygrzeję to, no to pierwsze jazdy próbne, tylko podłączę szerokopasmówkę, żeby zobaczyć, co tu w ogóle się teraz dzieje i będę Was dalej informował na bieżąco, co i jak. Tutaj jeszcze taki bonusik, jako że przedtem tego nie było widać, ale tutaj teraz widzicie, ile się otwiera spoiler, gdy przekraczacie, już nie pamiętam jaką prędkość, ale przy pewnej prędkości on się otwiera i się tak podnosi. Tutaj został w pozycji otwartej, jako że był błąd tego czujnika ABS-u. I teraz zaraz zobaczę, czy się opuści, ale powinien się opuścić w momencie, gdy wykryje, że po prostu auto ma malutką prędkość. Także mam nadzieję, że to się samo nastawi. Dobra, nie gadam więcej, tylko biorę się za zakładanie zderzaka.